Tak jak widać i nie słychać, zapomniałem włączyć mikrofon w kamerze, ale to nic, dogram dźwięk teraz. A brzmiało to, o ile dobrze pamiętam, mniej więcej tak. Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym wędkarskim wypadzie. Dzisiaj wy-, wypad wyjątkowy, bo wybieram się na zalew w Boryszewie na zawody o Puchar Jesieni W B B. Jest drugi październik, a zawody organizowane są przez Fundację Wędkarze Bez Barier. Zawody gruntowo-spławikowe z jedną metodą do wyboru. Ja dzisiaj stawiam na spławik i będę łowił na bata. Za nami kawał drogi, jakieś dwie i pół godziny, jeszcze z piętnaście minut i będziemy na miejscu. Jest dzisiaj ze mną moja piękna żona Edyta, która będzie moją asystentką na tych zawodach. I bardzo się z tego cieszę, że będzie mi towarzyszyć i wszystko sama zobaczy na własne oczy. No dobra, tyle wstępu, do zobaczenia na miejscu. No, dojechaliśmy, idziemy się przywitać. Nawet woda jest. Że brawa za organizację.
Gadać. A więc kochani, uroczyście Was witamy w imieniu własnym i partnera fundacji, kolegów z koła P Z W Sochaczew Miasto. Serdecznie witamy Was wszystkich oraz Waszych asystentów. I teraz powiem coś od siebie. Dziękuję Wam bardzo za to, żeście do nas przybyli, ponieważ kiedy ogłosiłem zawody, każdy z Was wiedział, że pogoda będzie licha. Drodzy koledzy i uczestnicy Pucharu Jesieni Wędkarzy Bez Barier, chciałbym, żebyśmy teraz razem powitali obecnych partnerów fundacji oraz obecnych i nieobecnych naszych darczyńców, bez których Puchar Jesieni Fundacji Wędkarze Bez Barier w zasadzie by się w ogóle nie odbył. Brawa oczywiście mile widziane. Domyślicie się kiedy. Decathlon Polska, sieć marketów z artykułami z branży sportowo-turystycznej. Partnerzy techniczni. Dzierżawca łowiska Zalew Boryszewski, Zarząd Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Skierniewicach. Gospodarz łowiska Zalewu Boryszewskiego, koledzy z koła P Z W Sochaczew Miasto.
Dariusz Zamachowski, który niestety, podobnie jak prezes okręgu, musiał pojechać, z firmy Jeziorany Catering. Firma oferuje usługi w zakresie cateringu, organizacji przyjęć, wesel, imprez okolicznościowych, branżowych oraz wielu innych obejmujących obsługę cateringową.
Co? Co?
W dniu dzisiejszym mamy okazję być obsługiwani przez Jeziorany Catering. A teraz powitajmy darczyńców Pucharu Jesieni Wędkarzy Bez Barier. Nasz stały darczyńca, przedsiębiorstwo wielobranżowe Profes, spółka z o o, producent zanęt, przynęt, dipów oraz innych produktów docenianych przez ryby i wędkarzy z linii Profes Fishing. Serwis internetowy Fisher kropka p l, będący platformą wędkarską marki Decathlon spółka z o o, której przedstawicielem jest tu obecny mój serdeczny kolega Paweł Ładniak, o którym zaraz opowiem troszkę więcej. Nasz stały darczyńca, przedsiębiorstwo przemysłowo-handlowe Lesz, spółka jawna Tomasz oraz Wojciech Stępniowie, producent i dystrybutor marki Mistral i z szerokiego wachlarzu sprzętu wędkarskiego.
Ale to?
Kolejny nasz stały darczyńca, firma Abramis spółka z o o, producent marki Mikado Total Fishing oraz dystrybutor szerokiego wachlarzu sprzętu wędkarskiego. Nasz kolejny stały darczyńca, Piotr Snacki, wiceprezes spółki S J S Poloń, spółka z o o, producent żyłek wędkarskich marki Snack, żyłki z historią. Gość specjalny oraz darczyńca dzisiejszych zawodów, mój niegdyś kolega redakcyjny Piotr Berger, redaktor miesięcznika Wiadomości Wędkarskie, założyciel marki Turystyka i Edukacja Wędkarsko-Przyrodnicza, której działalność skierowana jest do dzieci i młodzieży.
Czy to znaczy, że się rozładowało?
Firma Desing Fishing, spółka z o o, producent marki Dragon oraz dystrybutor szerokiego wachlarzu sprzętu wędkarskiego. I kolejny stały darczyńca, firma Fishing Ladder, spółka z o o, którego niektórzy z Was ko- kojarzą, producent i projektant odzieży wędkarskiej i sportowej. Pozostali nam patroni medialni. Powitajmy patronów medialnych Pucharu Jesieni Wędkarzy Bez Barier. Redakcję miesięcznika Wędkarski Świat, którego w dniu dzisiejszym będę miał przyjemność reprezentować. Redakcję Radio Sochaczew oraz Tu Sochaczew. Obie redakcje reprezentuje pani Katarzyna Żakowska.
No.
Redakcję E Sochaczew, którą również mam przyjemność reprezentować. I mówiłem, że o nim jeszcze będę wspominał. Powitajmy drugiego gościa specjalnego i patrona medialnego Pawła Ładniaka z redakcji wędkarskiego serwisu internetowego Paweł Fiszmaniak. Paweł będzie chadzał tu i ówdzie z kamerką, a więc nie namawiam, ale spróbujcie coś miłego do obiektywu powiedzieć. Dobra, y, zapraszam Was do losowania, to już koledzy to obsłużą. Tak.
Co to było? Fuj, robale.
Zrobimy robalom kuku. Liczy się prestiż. To są prestiżowe zawody, nie tam jakieś okręgowe. Czy coś tam, czy ko kołowe, czy okręgowe, czy jakieś tam. Prawdziwi twardziele sami. Prawdziwi zawodnicy.
No, robaczek wyszedł.
To by nie przesadzić na początek. Jak na razie moja taktyka się nie, nie za bardzo sprawdza. Ryby nie, nie wkręciły się w moje łowisko za bardzo. Nie chcą współpracować. Już kombinowałem z długością przyponu. E, może inny haczyk założę mniejszy, bo wtedy chyba miałem więcej brań. Trochę się wkręciły rybki. Dobrze. Wiem.
Zestaw wędkarza.
Taką drugą, taką drugą obręcz. O, o.
Malec Krzysztof. Tak. Blisko brzegu, takie ładne brałem, nie? Ma piąteczkę, czwóreczkę?
Tu są okonki.
Wędka jaka była? Czwórka? Czwórka. Czwórka. A czwóreczkę tak blisko.
Jeszcze tu się dwie leżą.
Tam, tam okoń jest, zobacz tam.
Okoń tu jest gdzieś?
Tak.
Ten, tak.
Jest, na pewno.
Wiesz?
Jest.
szesnaście. Prawie. Puśćcie tu zawodnika, to niech zobaczy.
tysiąc osiemset sześćdziesiąt. tysiąc osiemset sześćdziesiąt.
tysiąc osiemset sześćdziesiąt.
Brawo, brawo.
Jak pan się czuje, panie Krzysztofie?
Ja się czuję, no mogło być lepiej. Będę zaraz za płotem pewnie piąty albo szósty. Także
Nie czujesz się usatysfakcjonowany?
nie. Potrzebuję dłuższej wędki. Dłuższego bata. sześć siedem metrów.
Dobrze, witamy jeszcze raz. Rozpoczynamy zakończenie zawodów. Puchar Jesieni Wędkarzy bez barier. Kolega Adam, sędzia główny zawodów, będzie odczytywał od miejsca ostatniego do miejsca czwartego. Później będziemy największą rybę i później miejsce trzecie do miejsca pierwszego. I prośba gorąca, aby się widzowie cofnęli.
Tu coś widać?
Zapraszam, Adam.
No jedną ręką będziesz trzymać, drugą
Także piętnaste miejsce ex aequo zajęli Florek Józef i Więckiewicz Kamil.
Brawo, brawo.
Dziękuję. Czternaste miejsce Świerzbowski Robert.
Świerczewski.
Świerczewski Robert. Trzynaste miejsce Czarniecki Wiesław.
Przypominam, że sponsorami nagród jest Decathlon Polska, firma Dragon, Snack, Mistral, Piotr Berger, Fundacja Wędkarzy Bez Barier.
Oh my god.
Dwunaste miejsce Mosionek Łukasz.
Czyżbym ja tak zrobiła? O Chryste.
Jedenaste miejsce Marszałkowski Wiesław. Dziesiąte miejsce Werda Przemysław.
Wereda.
Wereda, tak. Dziewiąte miejsce Piegat Andrzej.
Piegat.
Ósme miejsce Chmielecki Tomasz. Siódme miejsce Antoszko Dariusz. Szóste miejsce Malec Krzysztof.
Krzysztof, miałeś rację, że to będzie szóste miejsce.
Piąte miejsce Czułek Michał. Czwarte miejsce Pięcet Stanisław.
Stasiu, brawo! Mistrzem jesteś! Mistrzem jesteś!
Za najdłuższą rybę trzydzieści sześć i pół centymetra, którą złowił Antoszko Dariusz.
Sponsorem nagród jest koło P Z W Sochaczew Miasto, firma Profers i Piotr Berger.
Trzecie miejsce Supera Przemysław. Drugie miejsce kolega Frąchowicz Wiesław. Prosimy.
Przypominam, że sponsorem nagród jest firma Profes, Decathlon, Dragon, Mistral, Piotr Berger, Fundacja Wędkarzy Bez Barier.
I, i zwycięzcą dzisiejszych zawodów został Przybysz Sławomir z wynikiem sześć tysięcy dwadzieścia.
Dziękuję Wam wszystkim za przybycie, sponsorom za darczyńcom za przekazanie nagród, które my mogliśmy następnie wręczyć tutaj za wyniki sportowe naszych uczestników zawodów. Ja teraz pozwolę sobie przekazać podziękowania dla darczyńców, którzy tutaj z nami dzisiaj są, a te, których nie ma, po prostu osobiście wręczę.
Podziękowania dla firmy Jeziorany Catering za wsparcie Fundacji Wędkarze Bez Barier i profesjonalną obsługę cateringową na zawodach wędkarskich osób niepełnosprawnych Puchar Jesieni Wędkarzy Bez Barier dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tu jeszcze jest, tu, tu jeszcze jest taki dopisek. Współpraca z Wami to sama przyjemność. Dziękujemy za profesjonalizm i atmosferę. Do zobaczenia przy kolejnych projektach. Naszemu partnerowi technicznemu koła P Z W Sochaczew Miasto za wsparcie i pomoc okazaną fundacji przy organizacji zawodów wędkarskich Puchar Jesieni Wędkarzy Bez Barier. Złożę na ręce prezesa koła Adama Baryńskiego.
Bardzo dziękuję.
Zarząd Okręgu P Z W w Skierniewicach. Na pewno będziesz, przekażesz.
Tak, przekażę. Dziękuję bardzo w imieniu prezesa.
Za wsparcie finansowe Fundacji Wędkarze Bez Barier i podarowanie nagród na zawody wędkarskie osób niepełnosprawnych Puchar Jesieni Wędkarze Bez Barier składam firmie Decathlon. Podziękowania składam na ręce kolegi Pawła Ładniaka. S, S J S Poloń, spółka z o o, przedstawiciel marki Snack, za wsparcie Fundacji Wędkarze Bez Barier i podarowanie nagród na zawody wędkarskie osób niepełnosprawnych Puchar Jesieni Wędkarzy Bez Barier dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Za wsparcie fundacji, okazaną pomoc przy organizacji zawodów wędkarskich Puchar Jesieni Wędkarze Bez Barier Paweł Fiszmaniak. No i nie mogę inaczej jak za wsparcie Fundacji Wędkarze Bez Barier, organizacji zawodów wędkarskich Puchar Jesieni Wędkarzy Bez Barier, nasz D J Mariusz Nowakowski, zapraszam.
Brawo.
Dziękuję Wam bardzo mocno za przybycie. Już mogę dziś powiedzieć, że trzydziestego kwietnia przyszłego roku znów Zalew Boryszew, jeżeli jesteście chętni, robimy kolejne zawody. W jakiej kategorii to się jeszcze okaże, Feder na pewno, czy Spławik, zobaczymy. trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego Puchar Wiosny zaczniemy, jeżeli tylko będziecie chcieli. Ściskam mocno i dziękuję wszystkim za przybycie. Gratuluję zwycięzcom.
Musimy podziękować tutaj zawodnicy wszyscy jak stoją, nawet siedzą niektórzy. No, powiedziałem, że nawet jak siedzą niektórzy. Organizatorom, panu prezesowi, sponsorom, wszystkim sędziom za dobre dopilnowanie, przygotowanie e, imprezy, nawet wysłanie tych e, gości, co przyjechali wędkować. Udało się, wszystko przebiegało sprawnie, profesjonalnie i tak to trzymać. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy.
Ja ze swojej strony też chciałem podziękować za przybycie, za osiągnięte wyniki i jak tu prezes powiedział, zapraszamy Was za rok na przywitanie wiosny.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
No słuchajcie, nie, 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 no tu jest koło, tu jest moja małżonka, mój zięć, tu, tu jest sztab ludzi, to nie jest do końca tak. Wyście tu pomogli na miejscu, także wszyscy razem to robimy dla siebie.
Czekaj. Czekaj. No proszę.
Podsumowując, zawody bardzo udane. Bardzo mi się podobało. Pogoda jak na zamówienie. I mimo, że jestem od trzeciej na nogach, jestem mega zmęczony, ale było mega warto. Dojedziemy do domu pewnie gdzieś na dziewiętnastą. No nic, najważniejsze, że mega udana impreza, wspaniali ludzie, było, wspaniale było się znowu z nimi spotkać, niektórych poznać pierwszy raz, innych już któryś raz spotkać. No i cieszę się, że mogłem uczestniczyć w tych zawodach. Następne zawody z wędkarzy bez barier będą otwarcie Puchar Wiosny na otwarcie sezonów trzydziestego kwietnia. Też się chyba wybiorę, jak załapię się na miejsce. Dzięki, że byliście z nami. Ogląd- dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie, e, każdy nowy subskrybent cieszy mnie niesamowicie. Liczę tych subskrypcji, już mam ponad osiemdziesiąt. Fajnie, jak dajecie łapkę w górę, zostawcie komentarz i sprawdźcie jeszcze kanał Wędkarzy Bez Barier, bo też są na YouTubie i stronę internetową. Także zobaczcie sobie. Dziękuję wam, że oglądaliście. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję mojej żonie, że była ze mną jako moja wspaniała asystentka. Wspaniała, piękna asystentka. Dziękuję, kochanie. Do zobaczenia, no cześć.